Chyba już poszli.
Słuchaj, jaki był plan? Załóżmy, że dostarczymy cię do tych świetlików. I co dalej?
Marlene powiedziała, że mają własną strefę kwarantanny z lekarzami, którzy wciąż szukają leku.
Znamy już tę śpiewkę, co też?
A to... To, co się ze mną stało, jest kluczem do tej szczepionki.
O Jezu.
Tak powiedziała.
Na pewno tak powiedziała.
Weź się odwal! Nie prosiłam cię o to!
Ja też nie, też. Co my tutaj robimy do cholery?
A jeśli to prawda?
Żartujesz.
Co wtedy, Joel? Dotarliśmy aż tutaj, więc dokończmy misję.
Mam ci przypomnieć, co tam na nas czeka?
Rozumiem.